Niepodległość to wartość zadana, wczorajszy temat. Czym dla pana jako Jacka Karnowskiego jest niepodległość?
No to jest być może najważniejszy polski obowiązek, tak? Ja mam w domu mapę Rzeczpospolitej podzielonej między trzech zaborców, z zaznaczonymi liniami podziałów i zawsze mam takie wrażenie, jak na nią patrzę, że to jest właśnie obowiązek nigdy już więcej nie dopuścić do upadku Polski. Że ta mapa bardzo boli i ona jest takim zobowiązaniem. Polska jest świętym obowiązkiem, jest świętym zadaniem. To jest zadanie, które przyjęliśmy. To nie jest jakiś wybór postawy, mody, światopoglądu. To jest coś więcej. Najświętszy obowiązek, ale też myślę, że służba Rzeczpospolitej ojczyźnie daje szczęście.
Jak wobec tego można tą niepodległość kształtować w oparciu o ideę Trójmorza, o państwa, które są na pomoście bałtycko-czarnomorskim? Jak one mogą nam pomóc w utrzymaniu tej niepodległości?
Sądzę, że to się wiąże z taką znaną diagnozą, że albo Polska będzie potężna, mocna, silna, albo jej nie będzie. Tutaj nie bardzo jest miejsce na kompromis. Kraje takie jak, nie wiem, Czesi, Słowacy, Chorwaci, Litwini, no nie chcę tu nikogo obrażać, nie o to chodzi, ale one w pewien sposób pasują jako taki mały elemencik, taki region w Europie. No, Polska jest za duża, jest za mała, żeby być mocarstwem, nie jest mocarstwem, ale jest za duża, żeby być takim faktycznym landem niemieckim. I to jest takie źródło napięcia między nami a Zachodem bardzo silne. Więc my musimy wyskoczyć wyżej nawet niż wskazuje nasz obecny potencjał. Organizacja regionu jest tutaj kluczem. To jest także bardzo ważne dla całego regionu, bo jeżeli będzie Polska, no to on będzie miał jakąś swoją tożsamość, rozezna swoje interesy. Jak Polski nie będzie, no to będzie między Rosją, Niemcami i koniec.
Jak ważna jest gospodarka w takim wypadku wobec tych wyzwań?
Gospodarka to jest klucz potęgi. Nie ma silnej armii bez silnej gospodarki, nie ma bezpieczeństwa bez silnej armii. Jeżeli jest się biednym, wyraźnie biedniejszym, jeśli nie ma się swojego majątku, kapitału, to są kompleksy, jest emigracja, jest poczucie niższości wobec innych. Polska musi być bogata, nie dlatego, żebym deifikował bogactwo, czy uznawał je za jakieś bóstwo, czy czcił, no bo nie, ale to bogactwo jest źródłem właśnie do tej normalności, do bycia równym między narodami, do braku kompleksów i także do tego, żeby przyciągać. Zauważmy, tak naprawdę przyciągają narody bogate. No chyba że egzotyczne Indie, ale to jest inny rodzaj przyciągania. Ale że przyciągają ludzi, fascynują i odnoszą sukcesy narody bogate. I to jest droga dla Polski. Nie jesteśmy daleko. Od 300 lat nie byliśmy tak blisko, żeby dogonić Zachód materialnie. No nie możemy zmarnować tej szansy. Że wielokrotnie przywoływane badania już sprzed paru lat, ale one też różne okruchy takie, które do nas docierają, to potwierdzają. One wskazują, że wyborcy prawicy czy obozu rządzącego są dużo bardziej otwarci na dialog. I to robili lewicowi socjologowie z Uniwersytetu Warszawskiego i wyszło im, że elektorat Pisowski, szeroko mówiąc, ogólnie mówiąc, chce rozmawiać. I ja myślę, że to też znajdujemy potwierdzenie w naszych najbliższych kręgach z ciocią Ewą, że to tamta strona nie chce rozmawiać. Tamta strona jest agresywna. Jest to bardzo świadoma technika, która polega na tym, że oni się boją, że ludzie przekonają się do polityki niepodległościowej i dlatego, mówiąc metaforycznie, kopią rowy, leją benzynę i podpalają. To stężenie nienawiści ma uniemożliwić przepływ, kontakt i dialog. I to jest taktyka drugiej strony. Ma być między Polakami nienawiść, ta nienawiść muruje. No przecież ta argumentacja drugiej strony, ona się opiera na głupotach najczęściej, na jakichś pierdółkach, na jakichś mało istotnych sprawach. Coś Kaczyński powiedział, coś zrobił. Zobaczcie, tam nie ma debaty o tym, o czym my tu rozmawiamy. Polska między Rosją a Niemcami. Gospodarka jest sprowadzana do jakiegoś infantylnego poziomu, w którym rzeczywiście łopatą szybciej machamy, to jesteśmy bogatsi. To już się świat z tym dawno rozstał. Trzeba szukać miejsc na rynku globalnym, nisz, mieć koła zamachowe, mieć ten Orlen, te firmy, które pociągną, być po prostu dojrzałym, dorosłym człowiekiem, który rozumie, jak działa gospodarka, jak działa kapitał, który rozumie, że recepty pisane w globalnym centrum anglosaskim są dobre ekonomicznie dla centrum anglosaskiego, nie dla nas, że my jako peryferia musimy mieć własną receptę. I to jest wszystko sprowadzane do jakiegoś poziomu no, porażającego. Zresztą ta refleksja nad Polską zawsze toczy się po prawej stronie przede wszystkim, bo po tej drugiej stronie mają nawyk przyjmowania po prostu tego, co przyniesie faks. Tak? Faksem czy mailem przyjdzie instrukcja, co robić i oni nie są od dumania nad tym, co robić. Oni są od wdrażania.